Witajcie, moi drodzy, na kanale Jerzyk Pęcherzyk. W dzisiejszym odcinku będziemy grać na modach, ale itemy to są koks itemy. Znalazłem y, mapkę jakąś angielską. O, ktoś widzę, że się zna na y, nie, command blokach, na komendach. Co to to jest? More spawn X, mob spawners, spawn X. Tutaj nie wiem, co tutaj jest. Tutaj jest co? Some totals and fulls for a shore and mob greens and coś tam. Aha. A tutaj co tu jest? Her? Autor. A to ja już czytałem autora. Tutaj może coś jest. Jest! Ale są koks itemy. Patrzymy na mieczyk. Na mieczyk czy na zbrojkę pierwsze? Dobra, pierwsza zbroja. O jacie. Jak chce, chcecie ta, takie coś, to piszcie w komentarzach. Ja wam może napiszę, jak to się nazywa i z jakiej mapki to ściągnąłem, no z, z jakiej aplikacji to ściągnąłem. Dobra. Patrzymy. Mhm. Lecimy do smoka od razu. Ale mocny. Miecz to po prostu a... Nie. Czekajcie. Y. Tutaj był taki fajny miecz. Kilof był fajny. Tutaj są te kilofy. Jest. Fortuna sto. Fortuna pięćset. Fortuna tysiąc. Fortuna cztery tysiące. Fortuna to już jest to samo, chyba się powtarza. Yy, lecimy yy, zobaczyć na diamentach. To jest pierwsza, jest jaka. Patrzymy na Fortunę trzy. Mało, po dwa diamenty wypada. Teraz Fortuna. Była pięćdziesiąt? Dobra, Fortuna sto.
Więcej? Czekajcie. Dobra, już mam stack, tak? Stack trzydzieści pięć. To teraz patrzymy, ile wypada. Aha. Idzie, stack trzydzieści pięć mieliśmy. To teraz mam stack. Teraz fortuna pięćset. Uuu, to tu już, tu już jest mnie mało tych staków. Fortuna tysiąc. O shit. I największa fortuna cztery tysiące. To to już jest dopiero. Dobra. Lecimy do spawna się ustawi tu. Lecimy, jakieś fajne tutaj oni to zrobił. No tutaj mnie coś zdenerwowało, bo one tutaj, wszystkie te kurczaki, one tutaj stały przez cały czas. O ja cię! Co ja tak pomału chodzę? No ja szybciej nie jestem. Coś się zepsuło. Bo już bugi są na tym serwerze. Dobra, lecimy. Ciekawe, czy na hita rozwalimy smoka. Patrzcie, popatrzymy się na Endermany. Hm. Nic nawet nie musieliśmy robić. Ciekawe na smoku. Uh-huh. Nie testowałem tego, żebyście zobaczyli moją reakcję. Co? Mam jedno serduszko! Nie może mi podróżyć do góry, bo zginę od razu. <sighs> Wracamy się z powrotem. Tylko mi się świat z... przestanie lagować. Lecimy tam.
Czu, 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 czu. Może znajdę jeszcze jednego jakiegoś fajnego moba. Tego. Tego. Mo, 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 moda to ten. To w następnym odcinku będzie. Coś się zepsuło, bo najwidoczniej. Szybko! Patrzymy. Na hita mieliśmy go! Uwaga. Zbagowało się aż. Dobra, lecimy jeszcze po te itemki. Bo już zginąłem. Musimy polecieć jeszcze... Uff, już myślałem, że po prostu już nie mam itemów. Coś się stało z tym. Albo bug serwera, albo nie wiem co. Chyba bugi. Lagi. Lecimy. Ale expa. Już dwudziesty pierwszy? Co tu się zaraz wejdzie tamte itemki. Wszystkie trzeba wziąć, bo już nie ma więcej itemków. No, zbieram cały ten exp. Czekaj. Jest tutaj ten... Chyba mi smok rozwalił. A, to jest tam jeszcze jeden miecz. Czy nawet silniejszy chyba jest tam ten miecz. Mhm. Bagi. Aha. Tutaj jest. Piu. Czekaj, bo już nie widzę, żeby to kłaść gdzieś. Budki. Mieczyk tu. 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 I tu. Spróbujemy pójść w przygodę. Ile? Myślałem, że... Ja widziałem, że... Wydajność... Moc... Nieskończoność, rozstrzał... Ostrość, szybkość... Kurczę, bo ja patrzę na to.
A fortuna gdzie jest? Trzeba się wrócić, bo była fortuna na, na jednym. Widziałem, jak była fortuna, bo... Autor tu jest. Tutaj są te takie koks. Taki jakiś słaby ten miecz. Ale był jeszcze jeden, ja pamiętam sobie, był. Tutaj są! Wydajność. Skoczona, szybkie ładowanie. A trudno, i tak mnie to nie obchodzi. Spróbujemy rozwalić ich. Muła. A ciekawe, czy będziemy mieć niszczyciela na hita. Czekajcie, tutaj był nasz niszczyciel, nie? Nie. Tu. Tu jest niszczyciel. Obrońca. Przywoływacz. Wekser. Osadnik. Kupca wędrownego. Osadnika zombie. Biorę. Niszczyciela. Uwaga. Trzy, cztery. Piu, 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 piu. Heh. Ale łatwiutkie. Spróbujemy jeszcze coś rozwalić. For exp. X P R. To po co to po co? Wszystko zniszczymy, idziemy w podróż. Slajma właśnie, bo będziemy slajma... Nie wiem, jak to się nazywa, jak to się nazywa, jakoś się nazywa jakoś slajma pool, czy nie? Nie, muszę wejść stąd, z tej strony. O, jest tu slime. Dobra, wziąłem slime. Lecimy, let's go!
Tak? Tak, to jest to! Ten miecz. Tylko nie widać nawet tej fortuny. To może to jest ta morska fortuna? Piszcie w komentarzach, co, co to jest tam, co daje ta morska fortuna. O Jezus. Jak oczywiście te komentarze będą łączone, to, to piszcie, bo ja nie wiem, jak to włączyć. Powtarzam. Lecimy. Znajdziemy, może jakiegoś znajdę moda. Yy, na przykład, nie wiem. Yy, woda jest pod, yy, woda się podnosi co, co ileś, albo jest yy, pod nogami lawa i, i jest, o kurczę, i mnie ten... No jak to się nazywa? I nie można zejść yy, z drzewa, bo się, bo w lawie spłoniemy. O, takie coś. O kurczę. Czekajcie. Ale mi to speeda dało! Widzieliście to? Po prostu koks. Jeszcze raz próbuję. Ale się stało. O! Ja cię kręcę. Jak to tak można? Czekajcie, może pójdziemy do Netheru i tam może będzie piasek, dusz, piasek dusz i... Coś tu działa dusz. Uwaga. Czekaj, tu jest ten Nether, nie? Nie chcę chodzić po tamtym, bo... Gdzie to jest? Tam jest. Po prostu... Widzieliście, jak to szybko było? Ja nawet nie, nie wiedziałem, gdzie ja, co wtedy, wtedy się stało, bo, bo taki lag był. Polecam.
O nie, uwaga. Nie ma, czekajcie. Może na dole gdzieś będzie. No jest już. Nie udało mi się. Pyk. Spróbujcie mnie bić i tak mi nic nie zrobicie. Uwaga. O shit. Pi, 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 pi. Jeszcze na, naciągnięty łuk tam nawet był. Znaczy yy, kusza. No spróbuję mnie strzelić, no. A myślałem, że ty mi coś zrobisz. Że ty jak mnie strzelisz, to dostaniesz ty też obrażenia. Dobra. Tutaj zakończymy. Co tu się stało? Y, tutaj w tym miejscu zakończymy. Czy ja latam? No, w tym miejscu się pożegnamy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i cześć.